Kiedy dzieci mocno spały, dziwne stworki wędrowały. Nie wiem dokąd, nie wiem po co. Czarodziejską cichą nocą. Miały dzwonki na czapkach, na ogonach i łapkach. Niosły bombki i świeczki, w sercach miały dzwoneczki. Kiedy dzieci mocno spały, stworki im kolędy grały i dzwoniły za uszami malutkimi dzwoneczkami. Całe miasto spało grzecznie. Wszyscy mieli sny świąteczne. Spali chłopcy i dziewczynki. Wszystkim śniły się choinki.